Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla Panny pod tytułem Co idzie w miłości w lipcu, sierpniu i wrześniu. Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. I oczywiście tutaj nie będziemy robić rozkładu, żeby zobaczyć wszystkie aspekty w tych danych miesiącach, tylko z pewnością karty pokażą jakiś jeden ważny aspekt w danym miesiącu. Co tu może się dziać tak ogólnie w tych trzech miesiącach dla Panny? No będą jakieś wyzwania, trudności, które są już od jakiegoś czasu. Ktoś czuje się taki bezsilny, że nie może wykonać tu żadnego ruchu. Jest też jakiś dystans, wycofanie się. Co tu będzie się działo, tak, takie główne aspekty dla Panny w lipcu? Dwa kielichy, sierpień, rydwan i królowa mieczy. Czyli w lipcu tutaj jakiś początek fajnej, romantycznej relacji, może jakieś randki, może tu pojawić się w waszym życiu ktoś, kto wam się spodoba, z kim może być wam po drodze. To tak ogólnie się pokazuje, a później dołożę karty i zobaczymy, co dokładnie to znaczy. Później jakby w sierpniu sprawy bardziej posuwają się do przodu, coś rusza mocno z miejsca, idziecie w jakimś kierunku, może też być jakaś podróż. A we wrześniu już tutaj jest aspekt, że ktoś może postawić granice, że widzi jakąś prawdę, że może się dystansuje, że może ktoś nie okazuje uczuć. I co tu się będzie działo w lipcu? Co tych dwoje tutaj na ławeczce będzie? Co to ma znaczyć? Jaka tu jest między nimi relacja? Koło fortuny. To znaczy, że może tutaj ktoś stanąć na waszej drodze, kto wam się bardzo spodoba, zrobi się początek relacji, będziecie się spotykać. Będzie bardzo fajnie, romantycznie, miło i przyjemnie i będzie się wydawało, że to powoli, powoli będzie zmierzać we właściwym kierunku, w kierunku coś stałego, coś mocnego, takiejś dobrej, ugruntowanej, uziemionej relacji.
I będziecie myśleć, że może to jest ta właściwa osoba, że to jest ktoś taki konkretny, na kogo można liczyć, komu można zaufać, a tu ciach i coś się dzieje i jest 8 kielichów, czyli po prostu jest odejście z tej relacji, wycofanie się z tej relacji. No, ktoś się tutaj wycofuje, albo wy się wycofacie z jakiegoś względu, albo ta osoba się wycofa. Także no, może być tu jakieś takie rozczarowanie, bo wydaje się, że w lipcu wszystko fajnie się ta relacja układa, że ma jakiś potencjał, a że tu się może będziecie spotykać, będzie fajnie, ale dlaczego tu jest 8 kielichów? No bo jakiś pojawi się konflikt. I w wyniku tego konfliktu może tu po prostu okaże się, że tu jest więcej osób. No, o jakiś konflikt będzie chodziło, jakaś draka się tu zadzieje, coś się tu zdarzy niemiłego i po prostu ktoś tutaj, nie wiadomo kto, jest na ilustracji, jest kobieta. Być może kobieta się wycofa właśnie z tej relacji. No po prostu zorientuje się, że jakby ta relacja nie spełnia ją jednak emocjonalnie, to jednak nie jest to, na co ta osoba liczyła. Także możecie to być wy. I zobaczmy, co tutaj jest dalej. W sierpniu coś rusza do przodu, gdzieś staracie się pędzić, obieracie jakiś kierunek. Słońce, mag. No tutaj właśnie w sierpniu może się okazać, że to odejście, to zdystansowanie się, to może się okazać bardzo dobrym ruchem, bo już tutaj na początku właśnie sierpnia to może ktoś tutaj zmierzać w waszą stronę i tu może się pojawić naprawdę jakaś osoba, no taki mag, taki czarodziej, mężczyzna bardzo męski i tutaj dojdzie do wzajemnego zauroczenia. Spodobacie się sobie nawzajem, ale tutaj w Rycerzu Buław może nie można tak liczyć właśnie tak jak tu w Rycerzu Monet, że to wydawało się, że będzie to coś stałego, no ale okazało się, że jednak nie. A tu z kolei Rycerz Buław, że to może być takie gorące randkowanie, bardzo fajne randki, spotkania, może się dużo dziać, dużo pasji, namiętności i to coś takiego może być. Ale to właśnie w waszym życiu, no może w przypadku kobiet, pojawi się właśnie mężczyzna, który no, który może Was pięknie zaczarować. Zaczarować, uwieść, bo on zna techniki oddziaływania tak, aby po prostu osiągnął swój sukces, więc jak zawiesi oko na Was i mu się spodobacie, no to on już zdecydowanie będzie dążył do celu, żeby po prostu Was uwieść. To tak, coś takiego może być. A co tu mamy we wrześniu? Z kolei siła, as monet i 10 mieczy. No, po prostu wszystko fajnie będzie. Ta właśnie relacja z tym, może być właśnie, że z tym rycerzem buław tu się będzie rozwijać. Tyle, że na niego nie można tak liczyć 100%, bo on raczej dzisiaj tu z wami tworzy relację, a za tydzień ktoś inny może go zafascynować. Ale tu się okaże, że we wrześniu ta relacja się rozkręca, pełno namiętności, pełno pasji, tutaj dużo się dzieje i się wydaje, że relacja zmierza do jakiegoś punktu kulminacyjnego, to znaczy do jakiegoś początku, który mógłby już oznaczać coś poważnego, nie wiem, zaręczyny, oświadczyny, coś takiego, że jakieś rozmowy może o małżeństwie, a tu znowu ciach i 10 mieczy. I nagle wszystko się kończy. No ale dlaczego? Bo ktoś tu po prostu się zdystansuje. Nie wiem kto, ale tu jest Królowa Mieczy, ona się dystansuje, ale ponieważ tu jest rozkład dla panny, to może być, bo to jest osoba wodnik waga. Więc jeżeli kogoś takiego poznacie, to może być, że ta osoba jednak koniec końcem po prostu postawi granicę, zobaczy coś, co jej się może nie spodobać i po prostu okopie się i bardzo mocno się zdystansuje emocjonalnie. I tutaj jest katastrofa w postaci 10 mieczy, czyli koniec, taki bolesny koniec relacji. No to tak mogą wyglądać te wasze potyczki miłosne we wrześniu. Ale dlaczego tu mamy 10 mieczy? Bo nastąpi z jakiegoś powodu przeciążenie w relacji. To czegoś po prostu będzie za dużo. Czy odpowiedzialności, że albo ktoś nie będzie chciał wziąć odpowiedzialności, albo tu trzeba może podejmować poważne kroki, a wy nie będziecie na to gotowi. No po prostu ten koniec jest z powodu przeciążenia, czegoś jest za dużo.
A nie wiadomo czego. Jest czegoś za dużo, po prostu będzie czegoś za dużo, przeciążenie, za dużo może pracy, obowiązku, no jakieś przeciążenie czymś spowodowane i z tego powodu ta relacja może się zakończyć. Ale jaka tu jest rada od tarota na te tutaj potyczki miłosno-romantyczne dla panny na 3 miesiące? 3 monety. No gdzie możesz to współpracuj, gdzie możesz po prostu to twórz tą relację, ale 3 monety to może oznaczać właśnie trójkąt w relacji. To może się zdarzyć na przykład w miejscu pracy. Mogą być 3 osoby, trójkąt miłosny. No, coś takiego może być, albo co jeszcze tu może być? Trójkąt, Królowa Kielichów. No może się okazać, że mieliście tutaj właśnie do kogoś uczucia, no ale się może właśnie okazać, że tu jest więcej niż 2 osoby w relacji. Ktoś gdzieś może jeszcze z kimś kręcić na boku. Nie wiem, wszystkie te znaki tutaj mi się pokazują relacje trójkowe w tych miesiącach lipiec, sierpień, wrzesień, no bo tu będzie lato, będzie gorąco i bardzo łatwo o przygodę i skręcenie w ślepą uliczkę. No coś takiego, także tutaj też u Was może się coś takiego zarysować. I taki jest rozkład dla panny na te 3 miesiące. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa, pa. A tak w ogóle to proszę się nie przejmować, jeżeli tutaj ten rozkład może Was jakby zawieść troszkę, bo Wy macie wpływ na sytuację i Wy tworzycie to swoje życie miłosno-romantyczne, a nie te karty. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz pozdrawiam, pa, pa.